Witajcie, rodacy! 10 lat temu, gdy ktoś usłyszał o Devil May Cry, to robiło mu się ciepło. Wtedy to była gra wyznaczająca trendy w dziedzinie slasherów i nie miała praktycznie żadnej konkurencji. Teraz postanowiono zrestartować serię, aby i nowe pokolenie mogło zasmakować i wchłonąć przygody z Dante. Fabularnie gra prezentuje się bardzo soczyście.
The world's most powerful investment
Otóż cały świat jest pogrążony i kontrolowany przez demony.
Who runs it?
Głównym ich przedstawicielem jest pan o imieniu Mundus, który kontroluje ludzi poprzez inwigilację, jako że ma dostęp do każdej kamery na ulicy, jest prezesem jedynego i wielkiego banku, jak i w swoich łapkach trzyma najpopularniejszy napój gazowany.
CEO, Kyle Ryder. Human vessel. The physical manifestation is Mundus, the demon. And everything. The world is a factory farm for human souls. He licensing his animals.
Te trzy rzeczy dają mu pełną kontrolę nad ludźmi, którzy nawet nie są świadomi powagi sytuacji.
Chaos. The monitoring is done by the Raptor News Corporation, a global network of CCTV cameras, satellites, and spies.
Jednak pewna mała organizacja przeciwstawiła się temu cichemu terrorowi i chce położyć temu kres.
The way he keeps us docile is a little more insidious.
W jej skład wchodzi oczywiście Dante, czyli my. Jednak jesteśmy dość nieprzeciętni, ponieważ nasz ojciec był wielkim demonem, a matka aniołem.
It's in your hand. Planet Earth's most popular soft drink utility.
Z tego połączenia wyszedł potomek, na którego mówią Nefilim.
The demons have spiked it. It's okay. It has no
Jak na slashera przystało, będziemy mordować setki wrogów, ale by to robić, musimy mieć odpowiedni sprzęt. A jesteśmy wyposażeni w to co niegdyś, czyli miecz Rebellion i dwie wielkie spluwy. Jednak są też nowości, jak podział kategorii broni na anielskie i demoniczne. Do pierwszej grupy można zaliczyć wielką kosę, jak i shurikeny, a do drugiej topór i pięści. Ostatnimi dostępnymi giwerami jest shotgun i ala granatnik. Warto tutaj zaznaczyć, że większość broni ma kilka funkcji, jak na przykład to, że posłużą nam jako haki, dzięki którym będziemy mogli wczepić się w wroga i go przyciągnąć, albo samemu do niego szybko podlecieć. Dodatkowo niektóre miejsca są zamknięte przez specjalne drzwi. Aby je otworzyć, będzie nam potrzebny konkretny oręż. Gra, jak widzicie, stawia na różnorodność i wykorzystywanie wszystkiego, co twórcy dali nam do dyspozycji. Ma to również wpływ podczas walki z demonami. Im bardziej zróżnicowanie będziemy kroić wrogów, czyli raz jedną bronią, potem drugą, w powietrzu czy za unikalne kombosy, dostajemy dużo więcej punktów stylu. Po co nam one? Ano na przykład by odblokować nowsze sekwencje do każdej z naszych broni, albo by kupić w sklepiku eliksiry, które mogą przywrócić nam kilka procent zdrowia podczas walki, bądź coś bardziej permanentnego jak kawałki paska życia. Ostatnią wartą wspomnienia rzeczą jest Berserk, nazwany tu demonicznym trybem. Po naładowaniu tego paska Dante staje się bardzo potężny, oczy robią się krwisto-czerwone, a wszyscy wrogowie lewitują nad ziemią.
Jednak nawet najprzyjemniejszy gameplay może znużyć, jak ciągle będzie to samo. Tutaj przerwą między jedną a drugą sekwencją stanowią elementy platformowe, gdzie będziemy wykorzystywać nasze umiejętności, aby przemierzać na przykład nad wielkimi przepaściami. Dodatkowo niemal każdy poziom ma bardzo dobrze ukryte znajdźki, dzięki którym odblokujemy areny z mniejszymi misjami do wykonania. A jak prezentują się wrogowie, na których będziemy ostrzyć nasz oręż? Tutaj jest ponownie całkiem dobrze, zarówno pod względem ilościowym, bo zawsze mamy masę zabawy z nimi, jak i różnorodnościowym, a to dlatego, iż do samego końca rozgrywki będziemy spotykać coraz to nowszych demonów, albo jeszcze bardziej złożone wariacje poprzednich, których znamy. Ostatnimi przeciwnikami, na których warto się zatrzymać, to bossowie. Niestety trochę mnie rozczarowała zarówno ich ilość, jak i prostota, aby takowych zabić. Wystarczy znaleźć, co nie jest trudne, jakiś słaby punkt i powtórzyć razy 15. Jednak zdecydowanie ich plusem jest krwistość, brutalność, jak i animacje zabijania, które aż ociekają miodnością, flakami i rzezią temu wszystkiemu towarzyszącą. A co z lokacjami, które przemierzymy? Otóż cały świat, w którym będziemy się poruszać, to czasy teraźniejsze. Jednak jako że nie jesteśmy zwykłymi śmiertelnikami, to będziemy mieli dostęp do alternatywnego świata, tak zwanego limbo. Tylko w nim występują demony, z którymi przyjdzie nam się zmierzyć. Jednak to nie wszystko, bo tam nawet budynki i całe pomieszczenia mogą ulegać deformacji. Na przykład architektura ulega rozpadowi, podłogi nam się osuwają spod stóp, a ściany będą chciały nas zmiażdżyć. Ci, którzy wymyślili ten świat, musieli mieć mocnego dealera, by powpadać na takie pomysły. Ale muszę wam się przyznać, że nie raz, nie dwa i nie 10 mówiłem sobie: WoW, wytyfy, no co tu się po prostu dzieje? Oczywiście w dobrym tego słowa znaczeniu. Tutaj duży plus dla autorów. Graficznie nowy Devil May Cry trzyma poziom. Nie jest to może najlepsza grafika na rynku, jednak do szybkiego slashera jest sam raz. A inną zaletą z tego względu jest to, że nie potrzeba mieć mocnego kompa, aby pograć na wysokich detalach. Kolejną ważną rzeczą jest udźwiękowienie, które jest tutaj kapitalne. Ciężka elektronika i metalowe brzmienia komponują się rewelacyjnie z akcją, która aż kipi nam na ekranie. Reasumując, produkcja ta jest grą naprawdę bardzo dobrą. Już od samego początku rozgrywki zostajemy zmuszeni do zażynania masy przeciwników w brutalny i efektowny sposób. Idąc dalej przez grę otrzymujemy nowe umiejętności bohatera i bronie, które tą frajdę jeszcze bardziej kumulują. By uzasadnić, czemu tak naprawdę my zabijamy wszystko dookoła, wprowadzono interesującą fabułę, która trzyma się kupy i jest opowiedziana w ciekawy sposób, a nie na odwal. Dodatkowo w przerwach między sieczką dostajemy platformowe elementy, a owe wykonane są zacnie, więc nie zaznamy tutaj nudy przez całą przygodę z tym tytułem, a owa starczy nam na około 10 godzin rozgrywki spokojnie. Ostatnią ważną rzeczą, która zasługuje na pochwałę, to design graficzny, bo poziomy, jakie tutaj zwiedzimy, jak i cutscenki, które zobaczymy, są mocno nieprzeciętne.
Tak więc, czy ta gra ma wady? No, przyczepiłbym się do niskiego poziomu trudności, który jest dostępny, zanim przejdziemy grę, no bo potem satysfakcjonujący dopiero się odblokowuje. Kolejną rzeczą jest ilość bossów, jak i ich nieskomplikowana eliminacja, która polega tylko na powtarzaniu jednej czynności. Tutaj ewidentnie można byłoby coś bardziej zaawansowanego wprowadzić. Jednak pomijając te fakty, dostajemy grę wręcz świetną i wciągającą, a przede wszystkim, która zasługuje na 8,5 na 10. No i tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się, cześć.